Ciepło było, wszystko fajnie, super. Podziękowania dla tutaj kolegi naszego radnego Pawła za zasponsorowanie pucharów. Brawo. Praktycznie wszyscy rybki jakieś złowili, jedni więcej, drudzy mniej. Czyli teraz, tak jak zawsze, odczytam od pierwszego z wagą, podejdzie, odbierze nagrodę, pójdzie i na koniec zrobimy wspólne zdjęcie, dobrze? Pierwsze miejsce z wynikiem dwanaście tysięcy sześćset Michał Krawiec. Odbierz sobie nagrodę proszę. Wczoraj już dawać. Drugie miejsce z wynikiem dziewięć tysięcy dwieście sześćdziesiąt Mateusz Malinowski. Brawo!
Gratuluję.
Gratulacje. Obróć się do pana.
Chodź tu między Wacka tego.
Tak.
To prezes musi
Będziesz, będziesz cieplej miał. Super, odbiorę sobie nagrodę tutaj.
Malina, bierz flaszkę.
Trzecie miejsce z wynikiem osiem tysięcy czterysta Arkadiusz Garczyński. Brawo. Gratulacje.
Ej, ale który?
Nagrodę.
Kurwa, doga dogadał. Dobrze, że bokiem nie stanęłeś.
Nagrody mamy do szóstego miejsca, tak jak zawsze. Trzy lepsze, trzy takie pocieszenia. Czwarte miejsce z wynikiem pięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt Bogdan Głowiak. Brawo. Gratulacje.
No nie najgorsze no.
No, proszę wziąć nagrodę. Tu są z koszykami, a to jest czołówka. I dalej. Uuu. Dobra. Proszę, zrobimy zdjęcie. Piąte miejsce z wynikiem cztery tysiące osiemset Leszek Wiedziak. Brawo. Gratulacje. Nie. Tu mamy zanęty i czołówka, a tu koszyki. Do zdjęcia, obrócimy się.
Szóste miejsce z wynikiem cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt Michał Klaczkowski. Brawo. Co? Poszedł do domu. To nagrodę dostanie. Teraz odczytam po kolei. Nie. Siódme miejsce z wynikiem trzy tysiące pięćset dziesięć Ryszard Federowicz. Brawo. Siódme. Ósme miejsce z wynikiem trzy tysiące trzysta osiemdziesiąt Kasper Banach. Brawo. Dziewiąte miejsce z wynikiem trzy tysiące trzysta siedemdziesiąt Adam Wolicki. Brawo. Dziesiąte miejsce z wynikiem dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt Mariusz Danielak. Brawo. Jedenaste miejsce z wynikiem dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt Tadeusz Boczula. Brawo. Dwunaste miejsce z wynikiem tysiąc osiemset siedemdziesiąt Artur Aniukiewicz. Brawo. Trzynaste miejsce z wynikiem tysiąc sto Władysław Baranowski. Brawo. Czternaste miejsce z wynikiem tysiąc siedemdziesiąt Radosław Majewski. Brawo.
Też pojechał.
Piętnaste miejsce z wynikiem zero osiemset dziewięćdziesiąt Stefan Paszkowski. Brawo. Szesnaste miejsce pan Kamiński z wynikiem osiem tysięcy zero osiemset dziesięć.
Ale nadzieję zrobił, nie?
Siedemnaste miejsce z wynikiem zero sześćset pięćdziesiąt Edward Wolicki. Brawo. Osiemnaste miejsce z wynikiem zero sześćset trzydzieści Janusz Miejewski. Brawo. Dziewiętnaste miejsce z wynikiem zero pięćset trzydzieści Dawid Wojtera. Brawo. Reszcie kolegom nie udało się rybki złapać, ale również gratulujemy i zapraszamy ponownie.
Nagroda fair play za pożyczenie foremki też będzie? Bo tam widzę.
To do sponsora tutaj proszę. Dziękujemy wszystkim, zapraszamy ponownie. Można jechać ogrzać się do domu. Nie może.